Teraz przeczytam Ci, Beaciu, to posłuchaj, Marzenka do nas napisała tak. Po sesji obserwuję, co się dzieje. U siebie pozytywne nastawienie do życia. Czułam taką wewnętrzną przebudowę, że skór, na skórze grudki, oczyszczenie. Czuję to pozytywne, czuję po bardzo pozytywną siłę wewnętrzną. Pięknie. Syn Paweł, pojechałam do niego. Pogodny. Wspomniał, że umawia się na randki. A! No, ma w głowie, ma w głowie operację.
Jeszcze by chciał raz operację, no właśnie.
Tego kolana.
Ponowna w głowie, zadowolony.
Tak.
Mhm.
Przepisałam mieszkanie. Patrz, co się zmieniło. On zaczął na randki chodzić. Chce operować nogę. Z mieszkaniem poszło. Marzenko, ty nawet nie wiesz, jaką ty pracę dla was wszystkich wykonujesz. Ja to wiem, Beatka też. Idziemy dalej. Z córką spotkałam się. Dzwoni. Mama wycisza się, spokojniejsza. Widziała, lepiej chodzi. Bez, bez bólu.
No, lepiej chodzi, tak, bez leków.
Bez bólu. Mm. Ale cieszę się z tych dzieci. Dumna jestem z ciebie, mamo, wiesz?
No to pięknie, no to zobacz, zobacz teraz, co się pozmieniało.
To dobrze.
Wszystko się otwarło, to raz, a druga rzecz, jaka, jaka jest, nareszcie złapałaś kontakt z córką.
Tak, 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 tak.
Bo sesja pomaga otworzyć się córce twojej na ciebie, a ciebie na nią.
Tego, tego co pytała.
Naprawdę tak jest. Ale one bardzo dużo wnoszą. Ja mówię teraz od siebie, Beatka jest świadkiem, bo ona mi pomaga. Mnie, mojej rodzinie. I za każdym razem robimy następną rzecz, żeby iść do przodu, bo gdyby było tak pięknie, mnie by tu nie było. Chyba jestem po coś, po to, żeby pomóc tym wszystkim, którzy nie rozumieją tego, co się dzieje, nie wierzą w to, że w ogóle to skądś idzie.
Ja wiem.
Natomiast takie świadome dusze jak ty, jak Beatka, jak ja, już wiedzą, że po prostu to trzeba zrobić i robimy. I nagle się okazuje, że drzwi się otwierają, serce się otwiera, kogoś przestaje coś boleć, w domu przestaje straszyć. Nagle wujek, który się nie odzywał dwadzieścia lat, dzwoni. Naprawdę się zmienia. Z- zupełnie inaczej zaczynają patrzeć jedno na drugie. Niby tak samo, ale już coś tam klikło i idzie do przodu, więc za każdym razem po prostu będzie lepiej. No, dobra. To tak, pogadałam se troszkę. Kochana duszyczko, my też jesteśmy tylko kanałami
Tak.
od góry, takim pomostem, który łączy i idziemy na spotkanie z twoją piękną duszą, bo masz ją cudowną, Beaciu.
A, tak, tak.
Jest?
Bardzo szybko przyszłaś, bardzo szybko przybiegłaś, no.
Witam się z Tobą, piękna duszo. Beatko, idziemy z zapytaniami. Teraz e, podziękujemy duszy Marzenki, tak? Jak trzeba będzie, to przyjdzie do nas. Albo może zostać z nami w sesji, jak chce. Ale do sesji poprosimy duszę Romana. Romanie, przychodzimy do Ciebie, żeby Ci pomóc z wielką miłością w sercu. Poprowadź nas, pokaż nam to, co najbardziej potrzebuje uzdrowienia u Ciebie. I to, co najbardziej Cię ciąży, co Cię boli. Ci przeczytam pierwsze pytanie od niego. Jaka jest przyczyna strachu, lęku, wycofania, braku życia? Z...
Choroba, już ci mówię, już to, to już nie tego, to, to jest właśnie to. To, że on po prostu nie może stanąć po prostu tak na nogi, przez cały czas się waha, przez cały czas się boi, jego coś paraliżuje.
Czy być może to z poprzednich wcieleń ma wpływ obecne życie? Czy on za coś płaci karmicznie?
A, psy, psychika jego jest też pociągnięta z tam.
Z poprzednich wcieleń.
Poprzednich wcieleń. Mhm.
Beatko, i jak mogę Cię teraz prosić, pokazało Ci się wcieleniowo, czy ta jego matka nie była w poprzednim wcieleniu jego żoną? Dlaczego tak się dzieje? Bo to się powtórzy, ona nie żyje, on jak umrze, znowu się zamienią i ktoś będzie nieszczęśliwy znowu w związku z nim.
Się, no tak mi się to pokazało, że, że bardziej chyba w tym kierunku będzie trzeba było iść.
Idź za tym, kochanie. Od kiedy to się zaczęło? Jak długo oni tak są powiązani karmicznie?
No jest. No jest i rzeczywiście jest tu dość odległy czas.
Mhm.
Czasy dalekie, gdzieś tysiąc siedemset coś będzie. Czasy bardzo dalekie. I tutaj mogłabym powiedzieć, że karta by się odwróciła w drugą stronę. Na domiar tego tutaj y, kobieta nie ma własnego zdania w ogóle. Natomiast y, Natomiast tutaj ta osoba w ogóle sobie nie dała czegoś takiego, żeby, żeby ktoś po prostu jej coś nakazywał. To były duże sprzeczności w tym. To było na zasadzie takiej, nawet mogę powiedzieć, że wyjścia z siebie, a z, jakby dwie postacie. Jedna postać, która po prostu jest cicha, ale ta druga, która po prostu jest wewnątrz, dominowała nad tą postacią, która po prostu stoi. Jak miała coś do powiedzenia, to nigdy tej buzi nie zamkła, tylko wprost odwrotnie. I za to była bardzo karana
Mówisz o nim czy o niej?
o niej.
Dobra. To skoro to się tak bardzo długo ciągnie, to idziemy rozwiązać wszystkie kontrakty karmiczne, węzły karmiczne, bo to idzie karmicznie. Wróć się teraz, kochanie, tu, tamto pozamykaj. Postaw jego mamę na wprost niego, proszę.
W tamtych czasach też ci ludzie nie byli biedni, też mieli taki zasób. Oni nie pochodzą z biednych rodzin, takich normalnych, roboczych ro- rodzin, nie, nie. Oni od dłuższego czasu pochodzą bardziej z rodzin takich szlacheckich, ale oni się, słuchaj, dorabiali ogółem pracą, taką ciężką pracą, ale już potem była dużo, dużo łatwiejsza. Potem już była zasada bardziej przekazywania, rozkazywania i tych wszystkich innych rzeczy. Ale na początku rzeczywiście praca była jako ciężka i zespołowa, tak jakby cała rodzina. Tutaj w tym przypadku też było tak, ona też w ten dom prowadziła i to też było zespołowe, bo ona z tym, z tym ojcem z wieloma rzeczami się zgadzała. To nie było tak, że ona sobie coś kupiła, nie uzgadniając z nim. To było obopólne.
Poczekaj, bo ja się pogubiłam.
Natomiast
Ty teraz rozmawiasz o kim? O tej matce tu i teraz?
i tu, i tu. W tamtych czasach i tutaj ona miała swoje zdanie i tutaj też miała swoje zdanie. W tamtych czasach y, y, żyła tak jakby tak samo z mężem, gdzie było uzgadniane i gdzie ta pra- praca była obopólna. Jedno i drugie pracowało, żeby cośkolwiek miało, ale potem ta jakby pałeczka była przekazywana na zasadzie takiej, że potem już ktoś na nich pracował, ale na samym początku dorabiali się sami, żeby coś powstało, tak? A potem, rozumiesz, już ktoś na nich, ktoś na nich pracował.
To wszystko wiem. Dobra.
I tutaj w tym przypadku też było to samo.
To robimy tak. Postaw ich w przestrzeni jego i jego mamę. Roman, weź te łańcuchy. Weź je do rąk tak, jakbyś obejmował piękne bukiety kwiatów. Podnieś je. Przytul je do siebie. Wywołaj intencją wszystkie zapisy traum, które są w tych łańcuchach. Do tego pieca niech idą. Poczuj ogromną miłość za tą lekcję. To była twoja lekcja.
On, y,
Generuj światło i miłość. Poczuj ogromną miłość za tą lekcję. Podejdź proszę. Przytul te łańcuchy, ukochaj je. Zaakceptuj. Rozpuść je w sercu światłem i miłością na mocy Twojej wolnej woli. Niech istoty światła i miłości uzupełnią Cię światłem i miłością. Czy on rozpuszcza, rozpuszczają się te łańcuchy?
żeby ich bardziej i ona, i ona też, właśnie no nie bardzo.
Roman, patrzysz na swoją mamę, Teresę.
Tak, tak zrobimy. O właśnie, daj.
Jesteś gotowy zerwać te wszystkie kontrakty karmiczne na mocy Twojej wolnej woli, danej Ci przez Twórcę. Powtarzaj za mną, patrz na swoją mamę. Tereso, mamo, puszczam Cię z miłością i z wdzięcznością. Wszystkie nasze kontrakty, ustalenia, umowy zostają całkowicie wymazane i usunięte. Także ja zostaję w swojej mocy i w swojej sile i miłości i swoim świetle i idę swoją drogą, a ty idziesz swoją. Jestem ci, mamo, wdzięczny za wszystkie lekcje i całe życie, które przerobiliśmy wspólnie, ale teraz każdy z nas pójdzie swoją drogą. To się dokonało, to się dokonało i to się dokonało teraz. I Tereso, popatrz teraz prosto w oczy na swojego syna Romana i powtarzaj proszę za mną. Roman, jestem gotowa zerwać wszystkie kontrakty karmiczne na mocy mojej wolnej woli danej mi przez Twórcę.
Romanie, puszczam cię wolno, z miłością, z wdzięcznością. Wszystkie nasze kontrakty, ustalenia i umowy zostają całkowicie wymazane i usunięte. Także ja zostaję w swojej mocy i w swojej sile i miłości i swoim świetle i idę swoją drogą, a ty idziesz swoją. Jestem ci wdzięczna, synu, za wszystkie lekcje i całe życie, które przerobiliśmy raz wspólnie, ale teraz każdy z nas pójdzie swoją drogą. I to się dokonało. I to się dokonało. I to się dokonało teraz. I teraz jak ich widzisz?
Właśnie chcę ci teraz powiedzieć i to była bardzo dobra rzecz. Dlaczego? Dlatego, że wiesz, y, dam ci przykład. Na, na, na przykład y, y, masz mężczyznę blisko siebie, prawda? Głowa jest jedna tutaj, druga jest tutaj na ramieniu. Jesteście obydwoje bardzo blisko siebie. W tym przypadku tak ich zrobiłam. Także jak ty mówiłaś, to wchodziło to tutaj do ucha jednemu, natomiast temu drugiemu wchodziło do ucha po drugiej stronie. I teraz tak, kiedy pierwsza część była tego, oni byli w takiej odległości, tak? A to działanie, które mówiłaś, to tak jakby było odpychające na zasadzie takiej, żeby odejść dalej, odejść dalej, odejść dalej, nie przybliżyć, tylko odejść dalej. Natomiast te sznury, też ten, te, ten, oni takie sznury tu, tu, które po prostu, wiesz, przechodzą, tak jakby z jednego człowieka wchodziły w drugie, takie, wiesz, pometwane, to z chwilą, kiedy oni zostali tak przybliżeni właśnie i mówiąc była, było o, w, w takim to sensie, to potem przy, przy dokonaniu się, dokonaniu się, dokonaniu się, jednemu i drugiemu poleciała łza i dopiero się rozeszli.
Łańcuchy. Czy łańcuchy zostały rozpuszczone? To poszło, Beatko, zobacz ich teraz.
Na pewno te sznury zostały prze-, rozpuszczone, które po prostu były na jednym i na drugim. Spojrzę jeszcze na dół.
Otwórz piec fioletowym płomieniem i intencją, Roman, wrzuć z twoją mamą Teresą te łańcuchy, wszystko, co cię wiąże jeszcze,
Mhm. Te, te resztki, które właśnie zostały jeszcze właśnie w tym, co ty mówisz, tak.
wrzuć do tego pieca celem transformacji w światło i miłość. Niech każdy z was od tej pory idzie swoją drogą. Niech każdy z was idzie w miłości, w radości i wolności.
Tak, ja zamykam oczy po to, żeby po prostu wejść bardzo głęboko w całą tą sytuację. Um, dobrze. Pięknie buchło. No widzisz, nawet y, tęsknota jest naprawdę tak u niego mocna.
Za matką?
Tak.
Roman, my żyjemy wiecznie.
Niby wiesz, niby został skrzywdzony, ale z drugiej strony jest tak emocjonalnie i w ogóle jest tak z nią złączony, że ja nie wiem, czy on, wiesz co, nie przypomina sobie danych momentów, danych chwil takich, czy on po prostu y, y, przy sytuacjach takich, gdzie on jest sam, to on po prostu tak pokazuje aż to, tą, tą, tą jego po prostu taką bezwładność, taką, rozumiesz, taką
Roman, mówię, mówię do ciebie, Roman. Zobacz, żyjemy wiecznie. Twoja mama nie żyje, a rozmawia z tobą. Widzisz?
bardzo on rozmawia z nią jako, jako żywą osobą.
Mhm. I powiem ci jeszcze jedno.
Mm.
Spotkasz się z nią, ale na ten moment pozwól jej. Niech ona idzie. Niech się cieszy światłem, radością, tą całą rodziną, która tam jest na górze i na nią czeka. Ty jesteś dorosły, ona wie, że ty sobie poradzisz. Ty sobie świetnie poradzisz bez niej. Pozwól jej odejść. Daj jej tą miłość. Pozwól jej. Kiedyś się wszyscy spotkamy i pójdziemy tam. Powiedz jej, mamo, ja błogosławię ten dzień, kiedy zostałaś moją mamą, ale jestem gotowy na to, żebyś odeszła, cieszyła się. Ja sobie tutaj poradzę. A kiedyś przyjdziesz po mnie, jak przyjdzie czas.
Tak, i wiesz co, i dodałabym właśnie tutaj, poradzę sobie i teraz trzeba dodać mu słowo jako mężczyzna, bo jemu tu, bo jemu, jemu tu brakuje.
Poradzę, poradzę, powtarzaj za mną. Jestem mężczyzną.
Mhm.
Jestem siłą.
Tak.
Duma jest we mnie. Rób mu zapisy.
Tak.
Duma jest we mnie. Jestem dumny. Jestem męski. Jestem silny. Mam w sobie moc.
Honorowy.
Jestem honorowy.
Mhm.
Mam zasady. Nie boję się. Nie boję się życia.
Nie, nie uciekam, nie uciekam, bo on bardzo ucieka.
Nie jestem silny.
Jestem zaradny. Jestem miłością. Miłość jest we mnie. Mądrość jest we mnie. To ja stanowię o sobie. To ja decyduję o sobie. Moc jest we mnie, siła jest we mnie.
Dlatego mówię, że chyba nie jest.
Poproszę istoty światła i miłości takie, żeby przyszły tam do ciebie, które cię wzmocnią, dadzą ci siłę.
Mhm.
Poproszę Michała Archanioła, żeby przyszedł do ciebie i pomógł ci. Michale Archaniele, proszę, wlej w niego tą iskierkę twojej siły, żeby on poczuł się męski, silny, odważny, taki jak ty. Żeby wiedział, czego chce, żeby był stanowczy, żeby się wszyscy z nim liczyli, żeby po raz pierwszy w życiu poczuł się prawdziwym mężczyzną.
Tak, i zdjął ten pan, pantofel, z, jak to się mówi, z przysłowiowej nogi, bo on przez całe życie był pod pantoflem.
Mhm. Tak. I proszę, na mocy mojej wolnej woli odetnij tą pępowinę od jego mamy. Niech oni będą wolni. Niech ona się cieszy.
Ja zaraz właśnie miałam to mówić, ja zaraz to odetnę. Dalej Gosiu mów, bo ja już się szykuję do tego.
Mhm. No. Dobrze, żeby oni byli wolni, szczęśliwi, żeby już nigdy więcej nie krzywdzili nikogo po drodze.
Odcinam tą pępowinę.
Mhm.
Już tak, o, jest odcięta. Ja już to zawiążę, ja już to wywalam. I ja już serdecznie Pani dziękuję, bo już tutaj w tej sesji
Ona niech odejdzie.
Pani nam tak, nam jest niepotrzebna. Dziękuję ślicznie i wprowadzam Panią na drugą stronę. O, i, i rzeczywiście kobieta też i odeszła z lekkością.
I teraz jakbyś po tym, co zrobiła,